Dzisiaj mniej kek, jednak życiowa sytuacja. Jako prawdziwy anon, siedząc poza piwnicą, dostaję myśli samobójczych, które przypomniały mi o sytuacji sprzed pół roku. 1 września i muchomor popsuty, bo trzeba w końcu wyjść z domu dalej niż do Żabki naprzeciwko domu po ciperki oraz jakieś picie, co by nie zdechnąć. Po rozpoczęciu oczywiście browarek łączony z drogim winem owocowym marki Chateau de Jabol. Porobiony trochę wracam do domu i matka w drzwiach wręcza mi plecak, pieniądze i listę zakupów. Idę do Biedronki, robię zakupki, do których dopisałem piwo na kolejne spotkanie ze znajomymi. No naprzeciwko Biedronki jest wyjebiście wielki metalowy krzyż, na który lubi jeden Andrzej wchodzić, jak mu socjal zabiorą. Średnio co dwa miechy 50 Andrzej wpierdala się na czubek 40-metrowego krzyża, bo po stelażu dosyć łatwo wejść i czeka, aż mu znowu obiecają socjal. Wtedy dopiero schodzi. Nie żebym często krzyczał do niego rób salto czy coś. Idąc do Biedronki przechodzę przez sporych rozmiarów park. Ten park był cmentarzem ewangelickim, jednak już nagrobków nie ma, bo w PRL-u wszystko kradli, a potem zaorali. Tylko aleje i drzewka. No to wychodzę z Biedronki i idę w stronę parku. Przy wejściu do niego słyszę jakieś krzyki. Podbiegam slalomem i widzę dwie osoby około 50 metrów przede mną. Jedna leży, druga napierdala pajacyki, krzycząc coś. Podbiegam i pytam jako morda z prawilnej dzielnicy, czy ma jakiś problem, a typo na jednym tchu mi mówi: kurwa, dzwoń po pogotowie, typo sobie żyły podciął, dzwoń, kurwa! Z rozmowy domyśliłem się, że coś z tym leżącym nie gra, więc się przyglądam. Jakiś sebuś wiekowo 30-35 leży z pociętymi przedramionami i się telepie. Tutaj najważniejsza rzecz, która tworzyła atmosferę. Z jego telefonu leciała kurwa składanka smutnych rapsów. Patrzę co i jak i dzwonię kulturalnie, co by mi jakiś random nie zdechł. Dzień dobry, w parku leży jakiś typo z podciętymi kablami. Dzień dobry, może pan powtórzyć? No leży jakiś gościu i się wykrwawia. Ale że jak wykrwawia? No kurwa, z żył se krew leci normalnie, wiesz o co chodzi, mordeczko. A, no ludzik, zaraz karetkę wyślemy. No spoko, do szpitala około pół kilometra to będą szybko. Facet od pajacyków pyta, czy mam coś, żeby go opatrzeć. No lekki przypał, bo miałem tylko plecak, a w nim świeże bułki, wędliny itd. Typo telepiącymi rękami wyjmuje bandaż i pyta, jak go użyć. Napierdalaj go po mordzie, bo tak w grach robili. Co? Daj zawiążę. Obie ręce od nadgarstków do łokci pocięte, a ten mi daje tak krótki bandaż, że nawet dydola całego bym sobie nie owinął, więc chuj, trzeba jeszcze bardziej go podzielić, jego krystalicznie czystą firmową bluzę marki chyba Crop Design przyczepić do rąk. Układamy typa pod murkiem obok i siedzimy, trzymając jego ręce powyżej linii serca, bo tak w szkole uczyli. W sumie śmiesznie wygląda, jak Brudas i Random trzymają w górze ręce zgonującego dresika. W sumie ten Sebuś nie leżał kulturalnie, tylko dostawał skurczy, co potęgowało mój wewnętrzny kek, bo kurwa zjeb się telepał. Pogotowie było tak w chuj szybko, że zdążyłem omówić z randomem pogodę, jak nam dzień mija i jakie bułki, wędliny itd. Kupiłem. Ale w końcu się pojawia. Zajeżdża na pełnej kurwie niczym karetka z GTA San Andreas, prawie miażdżąc Sebusiowi nogi i wyskakuje on. Czerwona kulka. Wysiadając z ambulansu automatycznie zawieszenie poszło do góry, bo prawie iskry leciały. Podchodzi do nas i pyta, czy to my dzwoniliśmy. Nie kurwa, my sobie trzymamy śpiącego ziomka po zabawie keczupem do kurwy.
Przygląda się uważnie Sebusiowi i mówi: panie, no co pan odpierdala, no ma pan ludzie bez nogi by żyli w lepszym stanie. Seba był prawdopodobnie niewychowany, bo zamiast odpowiedzieć albo chociaż się przywitać, zaczął się mocniej telepać i piana mu z ryja leciała. Panowie, my już tego zjeba zgarniemy, THC za info. Jakby was to ciekawiło, to zszywamy go i wypierdalamy do psychiatryka. I tak mi minął cudowny.